Kolejny dzień, kolejny odcinek z życia Allozaura Damiana. Tym razem obudziłem się znowu nad Titan Lake'iem, nad którym ostatnio się wylogowaliśmy. I dosłownie chwilę po tym, jak wszedłem na serwer, stało się to. Dilofozaur kolejny. Dwa. Dwóm nie dam rady chyba. Mimo tego, że wydawało mi się, że nie dam rady dwóm dilofozaurom, ruszyłem za nimi. Ale raz się żyje, nie? Jestem łowcą. To jest zwierzyna. Nie miałem pewności, gdzie dokładnie są te dilofozaury, bo straciłem je w pewnym momencie z pola widzenia, więc po prostu starałem się skradać i szukać, gdzie się po prostu coś rusza. Tam widziałem jednego przede mną. Chyba dosyć łatwo można się domyślić, że oba mi uciekły, prawda? Przynajmniej tak mi się na początku wydawało. Chwilę później znalazłem ich ślady i szedłem cały czas ich tropem. Nie będę miał krzaków, żeby je widzieć. Urwał mi się trop? Nie, tam jest. Tędy szły. Dwa. Widzicie? Kroki. Raczej na nic nie polowały. Po prostu szły do góry. To jest dobre miejsce dla nich, są zielone obaj. Chciałbym dopaść ich w dzień. Ostatecznie trop mi się urwał, prawdopodobnie oba się wylogowały, także bywa. Dobra, myślę, że wrócę się pod po prostu Titan Lake'a. Chyba muszę tak zrobić, bo tych dilo już nie widzę. Czuć tu dzikość, jak się gra samemu. Szczególnie jak się poluje na dwa mniejsze cele. Idę z pamięci tak w ogóle, więc mógłbym się w sumie zaczaić, zakampić tutaj przy tamie. Dobra, trzeba się napić. Będziemy się bujać w okolicy tego jeziora i czekać na jakieś mniejsze zwierza, które będą chciały bezmyślnie iść przy tafli wody, nie? Przynajmniej na początku taki był plan, później okazało się, że na serwerze jest tak mało ludzi, że nie opłaca się tu stać, bo prawdopodobieństwo, że ktoś będzie tędy przechodził, jest naprawdę niskie. To, że zobaczyłem te dwa dilofozaury, które akurat tam szły, to było naprawdę rzadkie zdarzenie przy takiej ilości osób na serwerze. No dobra, więcej nie, więcej nie zdziałam. Teraz tylko czekać. Mimo to w tym krzaku naprawdę spędziłem chwilę i niespecjalnie mi się to opłaciło. Dobra, to, to, to że te dwa dilo tu wcześniej szły, to był fart. Na pewno tu nie będzie żadnych dilo kolejnych. Idziemy więc dalej. Pada deszcz. Jeśli się uda, to spróbuję sobie z Titan Lake'a zrobić takie, wiecie, rezerwat łowiecki. Będę polował na jakieś, wiecie, zwierzęta tego typu. Ostatnio w ogóle pod jednym z moich filmów pojawiły się komentarze, że chcielibyście dłuższe odcinki, może z mniejszą ilością montażu, bo wiadomo, montując te filmy, dodając jakieś tam efekty, wycinając te najnudniejsze momenty, zostawiając tylko te najlepsze. Z kilkugodzinnego materiału, który potrafi naprawdę trwać trzy cztery godziny, robi się dziesięciominutowy odcinek. Dlatego tym razem zrobimy troszeczkę dłuższy odcinek z mniejszą ilością montażu.
Robi się noc. Dla alozaura to nie jest dobry znak. My na noc wylogujemy się w tym miejscu i zaczniemy nasze polowanie w dzień. To jest godzina osiemnasta na serwerze. To zaczniemy e, polowanie dalsze w dzień. Nastał więc dzień, uznałem, że przejdę sobie przez tamę na drugą stronę. Znalazłem na mapie na internecie takie miejsce, gdzie znajdują się gejzery. Uznałem więc, że to jest dobre miejsce, żeby pójść i zapolować. Może będzie to hotspot, w którym znajdziemy jakieś dinozaury. Tutaj będę sobie szedł raczej <clears throat> w lesie. Bardziej. Coś czuję, że tam ktoś mógłby być. Już prędzej. Okej, okej. Ciekawe miejsce, ale to jeszcze nie tu. trzydzieści dziewięć osób na serwerze. Może ktoś tu będzie. Cóż tu jest? Albo któż tu jest? Bo ktoś tu może będzie. Nieźle, nieźle. Okej, są gejzery, ale graczy nie widzę za bardzo. Poszedłem sobie więc na szczyt góry, która znajduje się obok. No może nie na szczyt, bardziej po prostu po zboczu do góry, ale chciałem zobaczyć, jaki stamtąd będzie widok. Jak widać, całkiem niezły. W tym też miejscu wylogowałem się, żeby zalogować się następnego dnia, bo już po prostu chciało mi się spać. Zaczynam rozumieć, widzowie, jak wygląda tutaj już mapa powoli. Już się chyba trochę nauczyłem tej mapy. Wiem, co i jak tutaj e, wygląda. Czekajcie, poprawię mikrofon, znowu mam daleko do nagrywki, będzie źle słychać. Powinno być trochę lepiej. Tylko teraz jeszcze muszę uważać, żeby się nie spierdzielić z tej góry, co? To może, choć nie musi być problematyczne. Bardziej to nawet nie musi, powiedziałbym. Kraby, kraby w grach. Dobra, tam jest małe jeziorko, więc podejdę do niego. Wreszcie, widzowie, mam czas nagrać odcinek, nie? Ani czasu na streamy, ani czasu na odcinki. Codziennie pracuję koło domu, bo mam remont już od trzech tygodni ponad. E, elewację dookoła domu. I naprawdę jest tyle roboty, jak się to wszystko robi. E, wiecie, nie ma się ekipy, tylko trzeba to własnoręcznie wszystko zrobić. To jest naprawdę dużo roboty, nie? Jeszcze cena w ogóle wszystkich materiałów i tak dalej. Tragedia. Dobra, tamte jeziorko jest bardzo nisko, więc jednak do niego nie idę, musiałbym zejść na dół. Więc sobie podejdę do tego jezior- jeziorka tutaj i zobaczymy, czy tam będzie jakaś żywa dusza albo niezbyt żywa. No, po spotkaniu z Alozaurem Damianem to już może nie być aż tak żywa, jakby chciała być, co? Alozaur Damian to jest niezły z zawadiaka. Tu będą teraz te e, gejzery strzelać, żebym się nie <laughs> przestraszył, to już sobie sam muszę powiedzieć, bo ja się czuję już dosyć pewnie grając z tym Alozaurem samotnie cały czas. E, mimo tego, że cały czas się rozglądam jak paranoik, to robię to głównie dlatego, żeby nie natknąć się na przykład na Rexa w krzakach skitranego, nie? Dlatego nie robię na zasadzie, wiecie, już tam, o, nie mogę wytrzymać, muszę się rozglądać cały czas. Tylko mam też po prostu nawyki, chociażby, nie wiem, Starkowa, z innych gier tego typu, gdzie jednak um, to, co mamy, możemy stracić, nie? Czyli dinozaura. W innych grach to jest jakiś tam sprzęt, gier, targ w Tarkowie na przykład.
Trzeba o tym pamiętać. Ładne to miejsce jest bardzo. Bardziej mi się od Hidden podoba nawet. Szczerze mówiąc. Dużo tu jest ładniej. Nie widzę tu nikogo zbytnio. To co? Twinsy? Twinsy to podobno taki mega hotspot. Nie wiem, czy chciałbym ryzykować Twinsami. Może wróciłbym tutaj w momencie, kiedy będzie więcej graczy na serwerze, no bo dwadzieścia osób teraz to raczej nie jest ilość ludzi, która mnie zadowala, nie? Szansa, że się na kogoś natknę, jest nieduża. W sensie jest zawsze, nie? Zawsze mogę się na kogoś natknąć, nawet przy pięciu osobach na serwerze mogę się na kogoś natknąć, wiadomo, zawsze jest szansa, tylko że dużo mniejsza niestety. Dobra, denerwują mnie już te gejzery. Jednak nie chciałbym tu żyć na stałe. Jakby gejzer jeszcze wybuchał raz na dwie minuty czy coś, to by było spoko, ale tutaj cały czas jest y, jumpscare gejzerowy, co? A tego fanem specjalnie nie jestem. Kraby, kraby w grach. Nic tu nie ma, co? Raczej na pewno jesteś mój, prawda? No w teorii tyle powinno wystarczyć, nie? Nie ma co przeciągać tutaj. Czekać, aż znowu będę głodny, żeby go zjeść, bo wiadomo, zrespi mi się jakiś nowy. Będę tego potrzebował. Dobra, no jestem na tym sanktuarium całym. Znaczy nie ma tu sanktuarium, jest to sanktuarium na zasadzie takiego, takiego miejsca, wiecie, fajnego dla dinozaurów, nie? Sobie wytyczę trasę. Znaczy, że noc się zbliża, na szczęście jesteśmy najedzeni, napici. No to idziemy, podróż się rozpoczyna. Po drodze dopadnie nas pewnie noc, więc znając życie się lognę na noc, bo nie chcę się bujać po nocy, ciężko, ciężko odróżnić, gdzie jesteśmy i dostać się do miejsca, do którego bym chciał, więc myślę, że na noc po prostu lognę. Jesteśmy z powrotem. Lecimy przed siebie, Alozaur Damian. Idziemy sobie do Twinsów. Raczej nie rzucę się na spinozaura oczywiście. Nie mam zbyt dużych szans z taką bestią. No nic, niech sobie pije. Chłopaczyna bardzo spragniony ewidentnie. No lecimy dalej przed siebie. Ile jest osób? dwadzieścia pięć. No to szansa na to, że spotkałem tego spinozaura, była naprawdę mała, więc nieźle. Zastanawiam się, jaki dinozaur będzie w następnym odcinku. Przeczytałem dużo propozycji, było bardzo dużo fajnych. E, ale nie wiem, czy następne odcinki to też będzie taka seria, jak z Alozaura, czy bardziej zrobimy sobie na przykład pojedynczy odcinek jednym dinozaurem, nie? Na przykład jak będę robił Rexa albo Gigę, to z takiego, z takiego dinka pewnie będzie seria, bo rośnięcie go zajmie długo i tak dalej, granie nim będzie też dłuższe na pewno. A jeżeli sobie będziemy robić tam, wiecie, jakiegoś raptora albo coś takiego, to myślę, że to raczej maksymalnie dwa odcinki z danego dinka, nie? Nie ma co też yy, Wiecie, przeciągać, nie? To też musicie dobrze oglądać. Nie będę robił odcinków, które się po prostu oglądają, ogląda się je źle, bo tam odgrzewany kotlet by cały czas był, nie? Co w ogóle na to, żeby kolejna seria albo kolejny odcinek był na tej drugiej mapie? Ten of Island, czy jakoś tak. O, tu jest to miejsce, takie ładne, spoko. Zobaczmy, czy będzie tu jakaś ofiara. Czy może to ja się stanę ofiarą, kto wie. Uhuhu, ładnie tu. Więcej widać, deszcz przestał padać. Znaczy jeszcze nie przestał, ale zaraz przestanie chyba, bo burza się tak jakby skończyła. O, i tu już coś widać. To jest całkiem nieźle, muszę przyznać. No pewnie dało się tam jakoś zejść, ale wiecie, nie chciałem ryzykować, nie? Śmiercią w najgłupszy możliwy sposób. Jak Alozor Damian umrze, to to będzie po prostu e, bohaterska, heroiczna wręcz e, <laughs> śmierć. Na pewno tak. Będzie e, umierał broniąc e, swojego po prostu stada. Na pewno tak będzie. Wstał nowy dzień, więc można nagrać dużo materiału. Zobaczymy, co to teraz się wydarzy. Może coś ciekawego w końcu. Bo dostałem komentarze parę, że, że dużo się nie dzieje na filmach. Wiecie, też nie zawsze ciężko, nie zawsze łatwo jest też y, nagrać czasami coś ciekawego. Momentami po prostu kilka godzin mojej gry jest y, dosłownym chodzeniem z miejsca do miejsca, jedzeniem A I i piciem wody, nie? U. A, to była pułapka. Mam nadzieję, że tu nie ma spinozaura jakiegoś dzikiego. Ładne miejsce, by the way. Screenogenne, że tak powiem. Mm, deszcz. Hehe, rain. Nieśmieszne. Wiecie, że zdawało mi się chyba, że słyszałem jakiegoś dinka to za sobą? Niedobrze. Bo to brzmiało jak coś dużego. O, przestało padać. Idziemy na zachód, zobaczymy, czy na Twinsach coś będzie. Legendarne Twinsy. Nie byłem na nich chyba jeszcze. Ale często się słyszy, że na Twinsach, Twinsy, Twinsy. No to idziemy na te Twinsy w końcu. Może nie zginiemy. Coś tam jest. O. Triceratops? Okej, czyli na Twinsach są dinki. Dobrze wiedzieć. Ciekawe, czy zginiemy. <laughs> Zobaczymy. Chyba słyszałem spinozaura. Okej, tu jest woda, czyli to jest, to jest, to jest ten górny Twins, jeśli dobrze rozumiem. Prawy Twix. Jestem tu dość niespokojny w tym miejscu. O, trike to był? W sensie no brzmiało jak takie, wiecie, duże bydle, nie?
Rozglądam się jak paranoik. Dobra, tam płynie coś przez wodę, chyba trajk? Nie, spinozaur? Nie wiem. Coś tam płynie po prostu. Poznaję to miejsce z tych y, miejscówek, gdzie takie mocne P V P zawsze było, wiecie? Więc trochę się cykam, że to jakiś Rex albo Giga na mnie wyleci. Ale może nie. A może tak i zginiemy. Kto to wie? Okej. Jest tam... Nie wiem, co ten dźwięk wydało. Jakiś trajk albo jakiś... Yy... Nie wiem. Ktoś tam dmucha se w trąbę. Chyba trajk. O! Szant. Ciekawe, czy Szant jest ode mnie szybszy. <laughs> Dobra, pokażę mu się. Pokażę mu się i zobaczymy, jak zareaguje. Okej, nie mam z nimi szans raczej. Tam coś leci. Co to, dilofozaur? Dilofozaur. Wiecie, co ten dilofozaur dla mnie znaczy? Czy oni go zabili? Chyba tak. Nie, jest tam. Żywy. Okej. Także już wiem na całą chrapkę w takim razie. Okej. Czyli ten e, Dilo to jest chyba bosik. Sobie tam rozmawiali. Okej, w takim razie podsłuchaliśmy, że jest już w grupie. Czyli spróbujemy sobie to obejść dookoła i zabić tego Dilo. Jeżeli dam radę. Raczej myślał, że już poszedłem. Słyszałem też Awę po drugiej stronie, czyli pewnie poleciał ją zabić. I pewnie jest głodny. O, młody allozaur. Ha. No i ten młody allozaur zaczął mnie przed siebie prowadzić. Na początku myślałem, że po prostu przypadkiem na siebie trafiliśmy, ale chwilę później okazało się, że on należy do stada roślinożerców i kilku mięsożerców, którzy znajdują się przy tym jeziorze. Pomyślałem więc, że pójdę za nim i zobaczymy, co się stanie. Okej, mamy dziecko, opiekujemy się nim chyba. Okej. Jest tu trochę ludzi. Tam jest chyba Reksik.
Okej. Mixpack, rozumiem. Dosłownie kilkanaście sekund po tym, jak dołączyłem do grupy, zobaczyliśmy ceratozaura, który płynie sobie w wodzie. Uznałem więc, że na niego zapoluję, z racji, że jestem prawdopodobnie największy i najszybszy z aktualnie znajdujących się tutaj drapieżników. Okej, polujemy na ceratozaura. Pierwszy hit. Drugi hit. Trzeci. Była to moja pierwsza tak duża zdobycz upolowana Allozaurem Damianem i ogólnie pierwsza tak duża zdobycz w The Isle Legacy. Niespecjalnie dużo wtedy też powiedziałem, po prostu wszyscy nagle przybiegli i zaczęli go jeść, więc zjedliśmy go. Uuu, ale screenshot piękny. Mamy Outboard Stew, czyli T-Rexa, młodego. Mnie, czyli dorosłego Allozaura. Tutaj jest młody Allozaur Mandy Childs. No, dajemy radę, myślę. No, co sobie żyjesz? Czym ty jesteś? Albertozaur? Giganotozaur, tak? Tak, malutki gigeł. Okej, czyli stoja to malutki gigeł. Czyli tak, mamy Ankylo, Shadow Rex to jest Dilophosaur. Tak naprawdę zagrozić mógłby mi ten Rex, Ankylosaur i Yy, Triceratops. Też nie wiem, myślę, że Rexa, Subadult Rexa bym mo- może porobił. Nie wiem, jak mocny jest. Nie będę się tu długo z nimi osiedlał. Jest to raczej bardzo, że tak powiem, chwilowe. Tutaj dosiądę się do Shadow Rexa po prostu na chwilę. Poczylimy tu bombę. Zjem tego cera, którego zabiłem do końca. Hmm. Wydaje mi się, że nie ma co tu siedzieć, no. Siedziałbym tu i siedział i nic tu ciekawego nie będzie. Logniemy się tutaj w krzaku i zalogujemy się tak za, za godzinkę, za dwie, jak będzie więcej osób. Bo póki co, no to dwadzieścia sześć osób, nie? Więc biegnę sobie tu w krzaka, się tutaj w nim gdzieś lognę u góry. A następny odcinek będzie odcinkiem specjalnym z okazji trzech tysięcy subskrybentów. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapę w górę i być na bieżąco z kolejnymi filmami, które będą pojawiać się na kanale. Z racji, że ostatnio miałem remont, to filmów zbyt dużo nie było, ale teraz remont się powoli kończy i filmów będzie coraz więcej, tak samo jak streamów. Dzięki za oglądanie i słyszymy się niebawem. Siema!